Citroen Jumper, Peugeot Boxer, Fiat Ducato. Wymiana żarówki kierunkowskazu umiejscowiona w lusterku. Żeby ją wymienić, składamy sobie lusterko elektrycznie tak, żeby nam się ujawniły tutaj dwie śrubki na śrubokręt gwiazdkowy. Z tym się trzeba troszkę pomęczyć, ale da się je wykręcić. Wykręcamy je. Jak widać, gdy sobie je odpowiednio ustawimy, dostęp tutaj jest. Śrubki wykręcamy. O, oj, oj, jest jedna wykręcona. Szukamy, gdzie upadła. Wykręcamy drugą. Oczywiście robimy to ostrożnie, żeby nie uszkodzić wkładu lusterka. Dobra, jest już druga, wychodzi. Wyciągamy ją. I gdy już śrubki mamy wykręcone, to obudowa nam odchodzi. O, jak widać, tu są śrubki. Wykręcamy wkładkę. O! Tu się rozwaliła ta żaróweczka. Pełno wody tu widzę jest. Jak widać, jest ona tam w środku. Wyciągamy ją, wkładamy tu nową żaróweczkę. Mam nadzieję, że taką będę miał. I montujemy ponownie.